Jesteśmy po meczu Gates Guardians Palace Rams. Ja się bardziej stresuję chyba niż ty, bo przed taką widownią jeszcze nigdy nie przeprowadzałem wywiadu.
No cóż, no tak wyszło, no.
Jesteśmy po zwycięskim dla was meczu. Pierwsze zwycięstwo, wcześniej kilka wysokich porażek. Powiedz, co było kluczem do wygranej dzisiaj.
Dzisiaj kluczem do wygranej było to, że graliśmy zdecydowanie zespołowo, dobrze w obronie, mimo drobnych błędów i wpuszczania zawodników do środka udało nam się ich zatrzymywać. Zagraliśmy naprawdę super zespołowy basket. No i trzeba przyznać, że to nie było tylko i wyłącznie jednego zawodnika zasługa, tylko cała drużyna zapracowała na sukces dzisiejszego dnia.
Właśnie chciałem zapytać, kogo byś wyróżnił, bo ty osobiście 26 punktów, najwięcej w drużynie, natomiast właśnie chciałem zapytać, kogo byś wyróżnił. Czy cały zespół, czy jest jeszcze jakieś jednostki, które twoim zdaniem się wyróżniły bardziej?
Szczerze uważam, że cały zespół zapracował, nie ma tak, że to są jednostkowe rzeczy, bo tak naprawdę gramy zespołowo, jesteśmy drużyną, a nie indywidualistami.
Okej, biorąc pod uwagę waszą przeszłość też jako Wild Foresters, powiedz, czy to był wasz najlepszy mecz w historii?
Uważam, że każde poprzednie mecze dały nam dużo i to pokazuje właśnie to, że dzięki wyeliminowaniu paru tam rzeczy, które tam wadziły nam i psuły atmosferę, to teraz gramy po prostu swoje z uśmiechem na ustach i po prostu pokazujemy swój własny, prawdziwy, z uśmiechem basket.
Okej, no to jeszcze tylko pytanie o cele na dalszą część sezonu. Czy faza playoff to jest taki wasz cel nadrzędny, czy może są jakieś inne cele?
Celem jest to, żeby się ograć, zwyciężać jak najwięcej meczy i pokazać to, że po prostu umiemy się bawić tą koszykówką i zwyciężać.
Okej, dzięki, gratuluję.
Gratuluję. Dzięki za wywiad.
Dzięki. Spoko.